Wow, gdzie my jesteśmy? Czekoladowa fontanna. Czeka nas coś pysznego. O nie, chyba pomyliłam się co do tych pyszności. Happy Meal. Emma, spójrz tylko. Mam cały zestaw. Moje ulubione fryteczki. I jeszcze cheeseburger. Ale mi się poszczęściło. Są jeszcze cieplutkie. Co może być lepszego niż frytki? Tylko frytki z czekoladą. Idealne połączenie słodkiego i słonego. I dlaczego nie serwują tego w restauracjach? To byłoby hitem. Mam pomysł. Wleję czekoladę do opakowania. To jest pyszne. Ja też chcę. Niestety zjadłam wszystko. Ale mam jeszcze burgera. Ciekawe, jak smakuje burger z czekoladą. Nigdzie takiego nie ma. Wow, jest znakomity. Rewelacja. O tak, palce lizać. Emma, dlaczego jesteś taka smutna? Jedz swoje kurze łapki. Wiem, są okropne, ale mogę zrobić psikusa Marii. Och, jak miło. Ej, zabieraj ode mnie swoje kurze łapki i zjedz je już.
Okay.
No dobrze, będę musiała to zrobić. Spójrz tylko na tę paskudną, suchą skórę, ostre pazury. Dobrze, że nie widać tego wszystkiego pod czekoladą. Spróbuję nie oddychać i po prostu je połknę. No i dlaczego dostałam aż tyle łapek? Nie mogę się doczekać, kiedy z tym skończę. Wyglądają ohydnie. Tak też smakują. Niedobrze mi. Mnie też. To było okropne. Muszę to szybko czymś zapić. Ej, ale tak nie można. Teraz czuję się znacznie lepiej. Mogę otworzyć pierwsza? Nie. Proszę. No dobrze. Hurra, dzięki. Co? Cytryny? Haha, no i co, Marii? Cieszysz się? Pokaż mi, co ty masz. Wow, to będzie przepyszne. No i co, chcesz zaczynać? Nie? Dobrze, więc ja to zrobię. Prawie zapomniałam o czekoladowej fontannie. Lizak truskawkowy w czekoladzie. To będzie oszałamiająco pyszne. Można też dodać posypkę. No, teraz to zdecydowanie najsmaczniejszy przysmak w historii. O tak, miam, miam, miam. Marii, nawet o tym nie myśl, masz swoje własne smakołyki. Dzięki, że mi przypomniałaś. I tak mi ciężko. Nie, to jest okropnie kwaśne. Nawet czekolada nie przebije tego smaku.
Nie no, nie dam rady tego zjeść. A może i nie będę musiała? Emma, patrz, nowy iPhone! Nic nie widzę. Marie, próbujesz mnie oszukać. Nie ma mowy. Jedz swoje cytryny. W porządku, tylko nie krzycz. Zjem je. Wciąż nie mogę uwierzyć, że muszę to zrobić. Ble, to jest bardzo kwaśne. Mało powiedziane, ledwo przełknęłam. Została ostatnia. Ojej. To było okropne. Nie płacz, Marie, cytryny są bardzo zdrowe. Mają mnóstwo witamin. Niech wygra silniejsza. Dobra. O, jesteś godną przeciwniczką. Trenowałam na moim młodszym bracie. O tak, wiedziałam, że wygram. Zobaczmy. Co to jest? Ojej, to żelkowy makaron. Super. Pyszności. Też mi coś. Oby mi ja dostała coś smacznego. O nie, tylko nie to. O kurcze. Chyba sobie stąd pójdę. Ani mi się waż, będziesz musiała zjeść wszystko do ostatniego kęsa. Nie dam rady. Dasz, po prostu zanurz to w czekoladzie. No dobrze, zanurzę w czekoladzie. O rety, robi mi się gorąco. Dobrze, spróbuję go bardzo szybko przegryźć. Może nic mi nie będzie. Uff, chyba jest okej. Kontynuuję. O nie, jakie ostre!
No.
Nie mogę. Zjadaj to. Okej, mam pomysł na dobrą zabawę. Te papryczki wyglądają jak smocze pazury. Teraz moje ręce to szpony. Będę nimi zagarniać czekoladę z fontanny. Bój się mnie, Marie, bo jestem krwiożerczym, ziejącym ogniem stworzeniem ciemności. Ojej, co się z nią dzieje? Myślę, że smocze płomienie zaraz eksplodują. Muszę ochłonąć. Uff, od razu lepiej. Och. Emma, wszystko w porządku? Tak, tak, nic mi nie jest. Dobrze, więc teraz ja mogę zjeść mój słodki makaron. Wskakuj do czekolady. Właśnie w ten sposób. Tylko spójrzcie, jak czekolada otula każdą wstążeczkę. To takie piękne i pyszne. Mmm. No niebo w gębie. A teraz wypełnię miskę po brzegi czekoladą. Ojej, ale fajnie to wygląda. Zupa czekoladowa z żelkowym makaronem. Jak fajnie to wyszło. Ojej, jakie apetyczne, ja też chcę. Przepraszam, Emma, ale moja zupa już się skończyła. Była wyśmienita.
Mogę? Dobrze. No i co tam jest? Fuj, zgniła ryba. Co za smród. A ty co masz? Ja mam hot doga. Uwielbiam hot dogi. Ja też. Ale masz szczęście. Co nie? Spadaj, jedz swoją rybę. I jak mam to zjeść? Ona na mnie patrzy. To jest po prostu nie do zniesienia. Zaraz zwymiotuję od samego zapachu. Mam nadzieję, że uda mi się to przetrwać. No to próbuję. O matko, co za koszmar. Dałam radę, brawo ja. Nigdy bym nie pomyślała, że jestem w stanie zjeść coś takiego. Zostały tylko ości. Ech, jak pięknie pachnie mój hot dog. Nigdy wcześniej nie próbowałam hot doga w czekoladzie. To niesamowite. Jakie pyszne. Też mi coś. Wcale mnie to nie obchodzi. Palce lizać. 3, 2, 1 i podnosimy. Wow, jakie piękne babeczki. I to wszystko tylko dla mnie. O nie. Tylko nie to. <laughs> Ja mam babeczkę i zamierzam ją zjeść. Cytrynowa. Jaka wilgotna i słodka. A tę babeczkę zamierzam polać czekoladą. Właśnie w ten sposób. Ojej, teraz jest jeszcze piękniejsza. I pyszniejsza. Emma, a może podzielisz się ze mną? Proszę. No dobrze, niech będzie. Dobra, dam ci jedną babeczkę. <laughs> Żartuję. Zjem wszystkie sama. Dodam więcej czekolady. Będę jeść za nas dwie. Jedna babeczka dla mnie i jedna dla Marii. To jest pyszne. Ojej, ale mi burczy w brzuchu. No to zjedz cebulę, poczujesz się lepiej. Fu, ochyda. Najważniejsze to nie oddychać. Jeszcze lepiej zamknąć oczy i na to nie patrzeć. Zawsze płaczę od cebuli, kiedy moja mama ją kroi. I w ogóle kto wymyślił tę cebulę? Jest okropna. Ble. Marii, masz chusteczkę, otrzyj łzy biedactwo. Dziękuję, Emma. I co ja mam zrobić?
Thank you.
O, mam pomysł. Założę na nos klamerkę i nic nie będę czuła. Teraz nie czuję ani zapachu, ani smaku. Ojej, przepraszam. 3, 2, 1, podnosimy. O tak! Co to w ogóle jest? Fu! A ja mam pianki, słodkie i pyszne. Marii ma jakieś obrzydlistwo. Haha, zanurzę swoje pianki w czekoladzie.
A teraz dodam posypkę. Wow, ma kształt gwiazdek. Tak ładnie przykleiła się do czekolady, że wyszły mi gwiezdne pianki. Oj, jacie, jakie pyszne. Palce lizać. Teraz twoja kolej. I co ja mam z tym zrobić? Nawet nie wiem, jak to jeść. To jest śliskie i paskudne. Emma, pomóż mi. Proszę bardzo, oto specjalny widelec do ostryg. Specjalny widelec? A, można je jeść widelcem. A już myślałam, że będę musiała gryźć te muszle. Polałam wszystko czekoladą, ale i tak to wygląda mało apetycznie. Fu, to nie jest smaczne. Biedactwo. Bądź cierpliwa, zostały tylko dwa kawałki. Niedługo z wami skończę. Jak to się nazywa? Ostrygi? Paskudne, oślizgłe ostrygi. Ble, to obrzydliwe. Jak to w ogóle można lubić? Zjadłaś wszystkie? Dobra robota, Marii, brawo. Mogę zobaczyć pierwsza?
Okay.
Śmiało. Hurra! Ciastka M&M's. Emma, ty co masz? O Boże, czy to jakieś karaluchy? To krewetki, głuptasie. Mogę zacząć?
Okay.
Smacznego. Moje ciasteczka na pewno są pyszne. A z czekoladą? Niewiarygodnie dobre. Może się ze mną podzielisz? Z jakiej paki? Sama masz pełen talerz, a to moje ciasteczka. Zastanawiam się, czy dam radę zjeść wieżę z ciastek. Nie sądzę, żeby zmieściła się w moich ustach, ale z pewnością mogę zjeść 3 ciasteczka naraz. Zwłaszcza tak pyszne. Niam, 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 niam. Aż mi ślinka cieknie. Nie udław się, lepiej zjadaj swoje krewetki. Są obrzydliwe, skąd to się w ogóle wyczołgało? Wyglądają śmiesznie i śmierdzą okropnie jak zepsuta ryba. Wątpię, żeby czekolada tu pomogła. O Boże, jak to ohydnie chrupie. Smakuje obrzydliwie. Nigdy więcej tego nie ruszę. Biedactwo, ale musisz zjeść wszystko. Wiem. Po prostu naleję więcej czekolady. Fuj, co za paskudztwo. Nie mogę na to patrzeć. Proszę bardzo, zjadłam wszystko. Przybij piątkę, kochana, przeszłyśmy wyzwanie. Podobał ci się filmik? Więc szybko subskrybuj kanał BaRaDa, gdzie czeka na ciebie jeszcze więcej niezwykłych challenge'y. Pa, pa!